Dzień dobry, ja jestem Madzia i witam się z Wami już w dziewiątym vlogmasie, tym razem z Soniką, z tego względu, że właśnie ją sobie ogarniałam na odcinku. No i szybciutko sobie otworzymy, bo wciąż jestem na bieżąco, czyli jak dzisiaj jest rzeczywiście dziewiąty, to dziewiątego rzeczywiście otwieram, więc tutaj nic nie jest przekłamane, ale za to filmy wpadają troszeczkę później, więc musicie wybaczyć, ale po kawaliadzie po prostu grafik mi się rozwalił i no i tak wyszło. To co? Otwieramy sobie może szybciutko kalendarz pierwszy od Widzek. Może być, co nie? I bierzemy sobie znów z Soniką. Chciałabym jeszcze dzisiaj otworzyć z serniczkiem, więc mam nadzieję, że to mi się uda, bo jestem naprawdę na styk ze wszystkim. A jeszcze muszę dzisiaj pojechać zrobić trening z Siwym. Szukamy dziewiątki. Nie mogę znaleźć. Sonia, pomóż mi szukać. Bo ja widzę dziesięć, nie widzę dziewięć. O, jest, przepraszam, jednak jest. Żebyś nawet podczas kąpieli poczuła magię świąt. O, super. Zobaczymy, co my tu mamy. Sonia, pomóż mi otworzyć. Pomóż, użyj swoich ząbków, jakbyś mogła. Nie? Nie chcesz mi pomóc? O, jakiś świąteczny płyn do kąpieli. O, jaki słodki. I mamy sobie taki świąteczny płyn do kąpieli. Ja oczywiście sprawdzę, jak on pachnie. Ja w ogóle lubię produkty z Isany. Najbardziej to mi podpasał szampon. O, jak taka smakuje, smakuje. <laughs> Pachnie jak piernik ze śliwkami. Ciekawe, jaki to jest zapach, ale nie sprawdzałam. Ale tak pachnie jak taki właśnie piernik ze śliwkami. Wiecie, jak są takie te pierniczki z nadzieniem. Bardzo ładnie pachnie. Ja uwielbiam te pierniczki. Bierzemy sobie teraz końską cukierenkę. Ja w ogóle jeszcze mam gdzieś poprzednie smaczki dla Ciebie, Sonika, bo jeszcze ich nie rozdałam. Ale teraz sobie skorzystasz chociaż z dziewiątki. Tylko musisz mi pomóc znaleźć. No, tutaj chyba jest. O, dziewiątka się łatwo otworzyła. Szok, się zdziwiłam. I mamy sobie tutaj takiego smaczucha, choineczkę naturalną. Oczywiście od razu damy Sonice, bo ona oczywiście, że to zje, ona to pogryzie. Nie to co sernik. O, już zadowolona jest, widzicie? O, uśmiechnij się do widzów. Nie, nie nóżkę, my chcemy, żebyś się uśmiechnęła. Tu. Ale tu, żeby było widać. No dobra, może być. Am. W ogóle mam pomysł na TikToka, w którym ono znowu y, gada. Tylko żeby ona chciała gadać, to będzie dobrze. Dobrze, i bierzemy sobie teraz doktora Horsa. No już koniec smaczków, jest tylko po jednym. I bierzemy, prrt, nie panikuj. I bierzemy numerek dziewięć. Tutaj jeszcze się nie skończyło. O, i mamy tutaj gąbeczkę. O, myślałam, że tylko gąbeczka, a tu jeszcze coś jest. O, to się... O nie, coś mi się tu rozlało. Jest to mokre. Pytanie, czy to to?
Czy coś innego? Chyba to. To jest smaruj skórę. Proszę bardzo. No, ale to się nie je. <laughs> Jak się zdziwiła, że to się nie je. E, więc przydałoby się rzeczywiście wypastować moje siodło, mój sprzęt, bo ja w ogóle moje siodło będę sprzedawać, co już wiecie. I co? Sonia, będziesz ze mną smarować? Bardzo ładne w ogóle są te etykietki, te opakowania i no te w ogóle napisy mają bardzo pomysłowo to zrobione. Co? Gdybyś jeszcze chciała smaczuchy? No ja mam dla ciebie smaczucha gdzieś, czekaj, zaraz go y, ci przyniosę, bo ja obiecałam, że te zaległe też dam. Ogólnie przed chwilą spadł mi mikrofon i gdzieś wpadła, ej no, kop. <laughs> Już zobaczyła, że mam tutaj smaczucha takiego, tu sobie chyba nagram rolkę dla końskiej cukierenki. I spadł mi tutaj taki magnesik do, od mikrofonu i nie jestem w stanie go znaleźć, ale na szczęście, oj kurczę, odpadł tutaj lukier. E, masz ten lukier. Zobaczcie, odpadł, masz lukier na razie, ale nie palce, no ale ty jesteś. Konie biorą delikatnie, ty nie. No. E, I no trudno, gdzieś mi spadł, już go nie znajdę, bo wpadł mi gdzieś w wodę w kałużę. Trudno, na szczęście mam w domu zapasowy mikrofon, który ma ten magnesik, bo te magnesiki często się mimo wszystko przydają, ale dzisiaj mi się coś nie trzymał, więc może już się rozmagnesował. Kto wie, dobra, ona się niecierpliwi, więc szybciutko nagram sobie z nią rolkę. A to było na tyle z otwierania, ale zobaczcie, jakie słodkie ciastko ona sobie dzisiaj dostanie. A niech, niech ma trochę tego cukru. <laughs> Dobrze, czas na szybkie otwieranie w domu, ponieważ nie mamy już za dużo czasu. Numerek dziewiąty dzisiaj, tak? Tu coś dużego macie. Wy lubicie ten kalendarz, co? O, tu coś fajnego. Tylko niestety ten... No, no, no przesada, przesada, stop, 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 ekscytacja. Niestety te zabawki są bardzo fajne, ale w większości... O. Jak ona tu wpadła! No kurde, Sani! A D H D, no! Nie, no nie, nie nagram tego z wami w takim stanie. Jesteście nienormalne. Niestety te zabawki maksymalnie jeden dzień są w stanie wytrwać. Jest, dobra, już to wam odpakowuję. Idźcie sobie, proszę, przysięgam, już, już stop. O, fajna. Tylko, tylko co z tego, jak zaraz z tego domu? <laughs> Dobrze. Nie, już nigdy więcej prezentów nie dostaniecie. Koniec otwierania kalendarzy. Się rozwydrzyliście tak, że szkoda gadać. Dobra, bierzemy czekoladki, akurat przyda się coś słodkiego. Numerek dziewięć. Taki cukieras. To są chyba same takie cukierki, jak gdzieś widziałam, więc w sumie no one mają różne smaki, ale już mogli zrobić jakieś inne wzorki, bo szczerze powiedziawszy to trochę wygląda jak jajka wielkanocne. I numerek dziewięć, ale my wtedy jechaliśmy po ten kalendarz do Biedronki i tam nie było w ogóle żadnych innych. Później się okazało, że tam były jakieś z Lindora, ale ja nie, akurat Lindora też nie lubię. Kurczę, i źle otworzyłam, bo okienko do środka mi wpadło. I co teraz? O, udało się.
I mamy mini kinderka. E, I została nam jeszcze tutaj paczka dla psów znowu. E, nie pamiętam, czy wczoraj to otwierały, czy nie, ale wczoraj chyba dałam im te smyczki, więc dobra, jeszcze im tam otworzymy coś tutaj. Tu już za wiele rzeczy nie ma. O, weźmiemy to, bo ja wiem, co tu jest. Tutaj jest właśnie ten sam stick, co ostatnio dostały, tylko jest jeden. Nie wiem, czemu jeden, mama kupiła tylko trzy, więc im zapakowałam w jednym dwa, w jednym jeden, a tutaj teraz im to po prostu podzielę na pół i niech sobie zjedzą na pół i niech sobie już idą. I się macie tutaj! Hello! Pakuś! Ale to pachnie kabanosem. No i na tyle. Już wszystko. I lecimy to szybko montować. Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu i dzisiaj pojedziemy sobie do Soniki i Sernika. Sprawdzimy, co tam u nich słychać, z tego względu, że no parę dni mnie u nich nie było, z tego względu, że jechałam też właśnie na tą kawaliadę. Przed kawaliadą miałam jeszcze ważny wyjazd e, i wczoraj byłam u Siwego po tej przerwie, a dzisiaj pojadę też, może do Siwego się postaram później, ale najpierw stwierdziłam, że pojedziemy zobaczyć, czy Sonia i Serniczek mają się dobrze. E, może ich sobie troszeczkę poczyścimy, ponieważ ostatnio testowałam nowe szczotki od Lula Love, co Wam wstawiałam też rolki i TikToki. I chciałabym je przetestować też na Sonice, więc sobie zrobimy takie, myślę, małe spa. Może wezmę nożyczki i trochę podetniemy jej tą grzywę, bo już trochę wygląda tak, no, średnio. I w ogóle ostatnio przeglądając TikToka trafiłam na live z odzieżą i tam kupiłam tą słodką piżamkę. No zobaczcie sobie, jak ona jest cudowna w kratkę z misiami, a najlepsze jest to, że właśnie chciałam taką piżamę w kratę i bardzo podobają mi się teraz te takie motywy właśnie pluszowych misiów i to jest po prostu połączenie dwa w jednym, więc po prostu wymarzona e, piżamka, nawet spodnie, chociaż ja zawsze wolę, jak są krótsze, a to są dłuższe, ale w sumie nie przeszkadzają mi, jest spoko i przy okazji bardzo fajnie wygląda na tych vlogmasach. Dajcie znać, czy Wam się e, podoba, bo mi bardzo. I chciałam pod choinkę poprosić e, o piżamkę, e, ale stwierdziłam, że już nie będę czekać, bo już mi się taka fajna trafiła, że już muszę ją po prostu kupić, więc już mam swoją wymarzoną, ładną piżamkę. Zapomniałam wziąć kamerki ze sobą do tego vloga, a Sonia tam chyba śpi. Sonia! Co ty? Ty tak sama śpisz? Hej! Co ty? To jest serniczek. W sensie ja mam kamerkę, tylko zostawiłam tam w siodlarni. Zapomniałam ją wziąć, jak po ciebie idę. Co ty tutaj taka sama? Co się stało? A co ty taka brudna w ogóle? Co? Pokaż oczka. Znowu przetarte? Znowu coś tu płacze. O Jezu, ty to zawsze musisz coś z tym okiem zrobić.
Zawsze. W ogóle sytuacja wygląda tak, że Sonia rozwaliła oko, jak widać, yy, i nie wygląda to za dobrze. Też ciężko coś oddycha i nie wiem, czy to jest spowodowane przez ból oka, czy po prostu się źle czuje, więc ja jadę po prostu do moich rodziców, ponieważ tam jest inhalator i mają też krople. Ponieważ fun fact, ostatnio wam nagrałam vloga, jak Kokolino sobie rozwalił oko i tam przyjechał też weterynarz, tylko ja już po prostu nie zostałam na weterynarzu, nie miałam za dużo z tego materiału i tego w sumie nie wrzuciłam. To teraz po prostu wam się to wszystko pokryje, że zobaczycie, jak to wyglądało u Koko i jak to wygląda teraz u Soniki. I ja lecę, lecę po prostu po te krople, żeby jej pomóc. E, też polecę po ten inhalator. Bo ona niestety, ale tak sobie z oczami robi średnio trzy cztery... Mam taką jakąś chrypę. Niestety, ale ona z oczami sobie tak robi średnio trzy cztery razy do roku. E, ale wiecie, oczy trzeba uważać, a że mamy dosłownie teraz krople świeże od weterynarza, bo Koko rozwalił oko, nie wiem, z tydzień temu, no to po prostu z nich skorzystam, bo tak zwykle to działa. Ja widzę pod światło, że jest leciutkie ukłucie, nie jakoś mocno, gdzieś po prostu musiała pewnie sobie sianem zatrzeć. Więc jedziemy na wyprawę do mojego rodzinnego domu po krople i po inhalator i przy okazji sobie zobaczycie, jak to wyglądało u Koko. Dotarliśmy na stajnię, idziemy do Kokolino zobaczyć jakiego oczko, ponieważ rano było przepłukane, ale teraz jest w boksie, żeby zobaczyć. O Jezu, jak to ślisko. Czy wszystko jest ok, więc idziemy. Cześć Kokuś, chodź, zobaczymy twoje oczko. Czy wszystko w porządku? Czy coś się poprawiło, czy nie? Wejść? Mogę tutaj wejść? Dzień dobry. Już tylko przymkniemy sobie, tak. Dzień dobry, Kokolino. Dzień dobry. A czy możemy zobaczyć oczko, czy nie możemy? Chodź, ja kucnę. Chodź. Ja nic nie chcę od ciebie, bo ja wiem, że ty nie lubisz. Oj, mocno ropieje oczko. Ojoj, ojoj. Ojoj, tutaj coś się grubo podziało. Zaraz sprawdzimy. O, zaraz sprawdzimy. Przejrzałam ogólnie oczko Kokolino. Niestety oko wygląda bardzo źle. E, zaczęło mocno ropieć, zrobiła się po prostu cała zaćma na oku. Więc no, nie mamy wyjścia. Wezwaliśmy oczywiście weterynarza, na którego czekamy. Ja też nagrywałam filmik dla weterynarza, jak to oczko wygląda, jak mi się udało podświetlić, więc no, nie jest dobrze. Weterynarz będzie dopiero za dwie, dwie i pół godziny. Nie wiem, czy ja tutaj jeszcze będę. No dziewczyny będą oczywiście. Mm. No ale mam nadzieję, że z Koko będzie wszystko dobrze, no bo jednak to jest dość niebezpieczne, jeśli chodzi o oczy. Zwłaszcza, że ma już naprawdę całe zaćmione i najgorsze jest to, żeby konie sobie tak nie uszkodziły oka, żeby po prostu nie oślepły, bo to jest możliwe. Ach, to oczko. Coś ty zrobił z tym oczkiem, Koko, co? Na razie on jest tutaj po prostu schowany, wiecie, tutaj nie wieje, jest w boksie, żeby żaden konik mu tam nie przeszkadzał. O.
Bym wam nagrała, jak to oko wygląda, ale on nie chce pokazać. Chodź. Chodź, popatrz. Popatrz. Popatrz, jaki ty. Ojoj, jakie oczko zapłakane. Oj Boże. Boże, biedaczek mój. Mój puchaty kokolino. Boże. Mm. Koko siedzi w boksie i czeka, a tutaj mamy Apollo. Dzień dobry, Apollo. Co tu się wydarzyło? Czemu Koko ma takie oko, co? Wy z nim staliście. Co zrobiliście jemu? Nasypałeś mu siana do oka, czy on sobie gdzieś uszkodził o coś? Ale o co on mógł sobie tutaj uszkodzić? Hm. No przykre. Koniułki tutaj na łączce stoją. Tutaj to się jeszcze trochę śniegu uchowało. Tak trochę. Bo już za dużo nie ma śniegu, ale jeszcze troszeczkę jest. Zdrówka! Dużo zdrówka, Boże, nie mogę tak patrzeć, jakie to masz biedne to ocko. Boże, biedacek mój, taki słodziak. Dotarłam na stajnię i są tu pieski. Dzień dobry, proszę tylko na mnie nie skakać. Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Czekajcie, bo tutaj etui wzięłam. Szasta! Cześć, Sasia. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę bardzo, krople zdobyte. Teraz jeszcze trzeba wrócić w drugą stronę i je podać, ale założę się, że u Soniki już będzie po prostu ciemno, bo mam godzinę w jedną stronę, więc jest szansa, że już tutaj za wiele nie nagram, no ale krople zostaną podane i ewentualnie jutro sobie dogramy i sprawdzimy, czy tam oko jej chociaż trochę zeszło, bo jeszcze pewnie rano będę musiała do niej podjechać. Ale chciałabym wam jeszcze pokazać Kokolino, czy jego oczko się poprawiło, ale nie wzięłam butów i mam nadzieję, że nie jest gdzieś w błocie i go zaraz znajdziemy. Jestem w boksie u kucyków i proszę bardzo, jest tutaj Karinko słodziak. Jeśli chodzi o oko Koko, oko Koko, to dalej jest troszeczkę opuchnięte. On cały czas musi stać w boksie, bo cały czas musi mieć właśnie kropelki, tylko teraz ma inne kropelki. Co ty? Co ty mnie tu zaczepiasz? Zaczepialski. I ja bym chciała pokazać to oczko, ale ja widzę, że on nie za bardzo chce podejść, pewnie dlatego, że mu co chwilę kropią i on już mu się tak średnio podoba, co? Co tam, Koko? Chodź, tylko że on naprawdę miał mocno rozwalone. Bo jak patrzyłam tam Sonice w oko, to ona ma dosłownie leciutko draśnięte to oko, więc nie boję się aż tak bardzo, bo miała w gorszym stanie. Niestety Sonia lubi sobie coś wsadzać do oczu. Kokolino miał dużo, dużo gorszy stan. Widzę, że jeszcze jest tam taka mgiełka, że jeszcze... Ale ponoć tam parę dni temu był weterynarz na drugiej kontroli. Karino mnie tutaj cały czas yy, zaczepia. I no co? No i no nie wiem, co z tym oczkiem mu, ale on nie chce za bardzo pokazać, bo pewnie, no mówię, ma cały czas kropiony, to przede mną już ucieka. Cześć, Kokuś. O, no widać, że ma takie zamglone jeszcze, ale już jest poprawa. Chodź. No chodź, nie będziemy kropić oczka. No, nie będziemy.
<laughs> Biedny Koko, on już ma dosyć. No on już tu chyba ponad tydzień stoi w tym boksie. Dobra, to była szybka akcja, teraz z powrotem wracamy do domu. Ogólnie okazało się, że Kokolino miał nawrót i właśnie dzisiaj był weterynarz i przepisał nową receptę na oko, więc ja skorzystam z tych starych kropel, bo on już nie może ich używać, więc biorę je i jadę do Soniki, ale jak mówiłam, zanim do niej dojadę, to już pewnie będzie ciemno i mam nadzieję, że Koko już będzie miał dobre oczko, bo na razie się naprawdę długo goi. Idę właśnie do Soniki, zobaczymy, jakiej oczko czy krople coś pomogły. Oczywiście to nie jednorazowe podanie, tylko jeszcze muszę jej dzisiaj podać. Myślę, że teraz rano i wieczorem, no ale zobaczymy przede wszystkim, w jakim stanie jest oko. Teraz z daleka widzę, że jest dość otwarte, ale zobaczymy sobie z bliska oczywiście. Tam stoi Sonia. Sonia, chodź! Każesz mi iść przez ten prąd, a ja go nie lubię. Idę do ciebie powoli, a moje buty już po prostu się całe no, rozwaliły. Trochę przemakają mimo wszystko, ale czekam na nowe włosy. Zamówiłam już sobie na High Horse, więc o, będę miała nowe butki. Mam nadzieję, że dojdą jak najszybciej, bo już, już mam dosyć tych. Te są już naprawdę zniszczone. Dzień dobry. Widzę, że oczko gites. Ładne oczko. No i super, ale jeszcze zakropimy, wiesz, żeby nie było. Ogólnie tutaj wciąż widać, że to oko jest takie draśnięte. Nie wiem, czy to by było widać w kamerze, jakby złapała ostrość, ale widać tutaj takie delikatne załamanie światła i tutaj musiała się po prostu gdzieś uszkodzić przez pewnie sianko, ale na kamerze tak ciężko zobaczyć, bo odbija światło. Jeśli chodzi o oddech, to on jest całkiem dobry dzisiaj, ale dzisiaj jest po prostu chłodniej. Jednak mimo wszystko tak czy siak zrobię jej inhalację, zawsze to ją troszeczkę oczyści, bo skoro wczoraj czuła się troszkę gorzej, no to dzisiaj... O, ktoś tam też ma derkę w pączki z High Horse'a. Widzicie? Ciekawe, czy kupiony z moim kodem Sonika dziesięć. No, jest tam derka, tą samą, co ma siwy w leniwce i pączki. Ta derka wygląda z daleka na czyściutką, więc być może jest nowa. <laughs> Jak ciekawe, czy z naszego polecenia, czy po prostu gdzieś przypadkiem. Ale jak coś zrobić oczko, wiesz? Oczko zakropimy. Kropelki. No jest już lepiej. Jednak trzeba. Przestań. Nie. Nie.
To się udało. Udało się, widzisz? I po co ta panika?